Ja jestem taką kurwą, że powinienem się kurwa na eskortkach ogłoszenie sobie zrobić!
On dojechał rampę, bo tam było.
Ale czemu nie, skoro ja rzucam dwa flesze na mida?
No ale były i chujały, bo cię zabili.
Co rundę? Ciebie powinni kurwa zabić w Czechach, śmieciu.
No ale niestety ciebie zabili, kurwa.
Na mnie ryj.
Kurwie zajebany. No jak ty kurwa
Kurwa jebano, szmato rozbana, szmato, ale posłuchaj mnie.
Ale szmaciarzu jebany, kończyć.
Idziesz
Plecami i masz skakać, plecami masz być do tunelu.
I głowa w dół.
Tak, głowa w dół i skaczesz cały czas i naciskasz S i skaczesz.
Ta, ta, i serio. I to serio jest zajebista taktyka, bez beki.
Bo nie widać głowy.
Ale kurwa musisz biec jeszcze w dodatku, a nie stać na respie.
Ale chłopie, ale czego ty wymagasz od niego, kurwa?
Ja to zrobię, albo ty-
No bo nie było w komputerze, k***a.
Oj, oj, oj. Dobra, jedziemy.
Bierzemy, bierzemy.
Ja by nie wyjść tak.
Drzwi, drzwi, drzwi.
No i Tuszol oczywiście na końcu. Ty jesteś z rozjebany.
Ty kurwa, nie zdążyłem.
Apsy. R z Wysocki ma połamane kończyny. Powtarzam.
Ja wynajmuję chłopaków normalnie za dziesięć koła go roz... Zaraz szukam na, na ogłaszamy w P L. Normalnie go trzech chłopaków.
Ogłaszamy w
Uważajcie na... <laughs> Uważajcie.
trzy V jeden na tej śmietance dwa. Nie ma, że wygracie. Murem za jedenaście.
Dobra.
Pierdoli.
Nie, no kurwa, szmata jebana.
Poczekajcie chwilę, bo ja nie mogę wyjść.
No i gratuluję.
Dogrywka.
Dżungla.
Smoke ja też.
Daj im wejść, daj im wejść.
Żolić na ninja tu. Paka?
Nie było planta. Basen, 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 bandura, basen, piknij, piknij.
Ej, od C T, C T, C T biegnie, C T biegnie.
Dobra, ja mam...
Pierdolę, Dzitek. No i tuszol na.
No bo kur...
Mówię, rotuj, rotuj.
A wy macie pełny skład? Multas nie gra?
Nie, nie, bo są mega mocni panowie, wiesz? To nie jest Y F L, tylko mega mocni panowie, to jest y, inna organizacja.
A.
Brawo, kurwa!
Jeszcze jeden! Nice.
Kurwa, jaki z... Nie no. Nie, dobra. Masz to, bandu bandura. A, ty masz
Zostawić cię? Zostawić cię, Kuba?
No jak, no tak, no tak, no tak, no tak, zapier... Shorta nikt nie patrzy.
Kurwa. Nice. Jeszcze jest za side'em.
Side, side.
No jedźcie, to jest A W P.
Zabijcie, zabijcie, zabijcie go. Nice, pięknie.
Leży.
Mam plant A.
Czekaj, bo Xayoo, Xayoo splantowałem na jego oczach i pobiegł B, wiesz?
Patryk.
No ja wiem!
Kuchnia, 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 kuchnia.
Xayoo B pobiegł na pełnej piździe. <laughs> A gdzie ja plantowałem mu na A.
Tam jest dwóch, tam jest dwóch, Dawid.
No wiem, wiem. Paka odwrócony jak coś.
<laughs> Oni chyba odbijają tam ostro.
Ta, ta, ta.
Oni bez szukają, ty, jeden leży, robisz go.
One na B, na sajcie.
Wraca, wraca, wraca teraz, uwaga. Nice, pięknie, Dawid.
Ja pierdolę, pięknie.
Kur...
Kurwa.
Xayoo tak wrotki dar, on stąd wy...
Ale widziałem to, widziałem to.
Idą, kuchnia, kuchnia, kuchnia biegają.
Aparty, aparty.
O kur...
Wronek.
Jest kuchnia, no.
Plecy tu będziesz.
Ja nożuję, ja nożuję, czekajcie.
Okularnik obity.
Czekajcie, nie ruszajcie ich. Nie ruszajcie kuchni.
Nice, Wrona. Nice.
Czekajcie, kuchnia wyskoczyła.
Wyskoczył.
Czekaj, nie.
Rusz na niego, on, on jest... Rusz na niego.
Ja pierdolę. Ale pożniżenie, kurwa.
Triple kosa.
Dobrze.
Daję okno.
No.
Uważaj, uważaj.
Stoi na ławce.
Smokuję rampę.
Dobra. Bieg mi do tego, ja uciekam, mam dwadzieścia H P do C T.
Patrzę, z galę ci.
Jest,
Ej, co ty robisz, kur...
B, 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 B.
koniec, koniec,
Idę.
To ja, debilu, po mnie strzelasz, kretynie!
koniec, koniec, koniec. Aha.
B, wybiegli. Kar, kar, kar.
Puszczam czterech w plecy,
A wupa.
Jest A W P.
chłopie, kurwa, i, i zabijam dwóch, przecież chciałbym, żeby kurwa naprawdę mnie zrób, kurwa, niedźwiedź brodatny w dupę. Nie chwycił szponami za barki, żeby nie mógł się uwolnić.
Ej, ja chyba mam just... Ej, normalnie się czuję jak
Dobra, dobra. Chodźcie, bo... A, chuj.
To A czy B?
Tobie worek na buty, kur... Ciskali w szatni na głowie.
<laughs>
Kiedyś za takie coś byłem u dyrektorki, jak coś.
Tak?
Aha.
Ja za kip... Za... <laughs> Ja nie ważne.
W podstawówce.
Ja specjalnie wkładałem śnieżki, te kamienie do śnieżek i rzucałem dziewczyny w głowę. Nie chcieli wejść do szkoły.
Kurwa, flesza, Dawid, umiesz dać tego flesza mocnego, na, żeby z wszystkich go zafleszować, kurwa?
Gdzie?
Na.
Na, na, no.
Ja wybiegam.
Ja tylko chwilę poczekam na skrót pałacu i też pomagam.
<laughs>
Jest, po...
No nie mieli biało jeszcze.
Ej, Kuba, zeskocz tu mnie busni.
O kur... Nie umiem strzelać, a on mnie trafia.
Dzięki, ty tu zostajesz teraz. <laughs>
Aha. To co ty mi kur... bijesz?
Nie wiem, Wysocki jest kur...